Witam was bardzo, bardzo serdecznie na początku długo, długo oczekiwanej kolejnej serii z TheoTown. I tak jak ostatnio będę grał z widzami, tylko tym razem stworzyłem olbrzymi region, tak żeby nie było problemu, że ktoś się nie mieści, że trzeba wyrzucać kogoś, jak przez jakiś czas nie gra. Nie, po prostu tutaj jest tyle map, że mam nadzieję, że wszyscy się zmieścicie. Po prostu w wyszukiwarce regionów wpiszcie sobie Blunix, nazwa regionu to jest Blunix S3, hasło do regionu to jest Xinulp, czyli Blunix od tyłu, z małej litery. I moje miasto jest w tym miejscu, wejdźmy sobie do niego. Jak widzicie, dosyć dużo wody. No nie chciałem czegoś wielkiego, raczej żeby sobie tak na spokojnie pobudować jakieś małe miasteczko, a niekoniecznie jakiś gigant, tak jak też w ostatniej serii, której tak naprawdę nie skończyłem, nie zabudowałem całej tej mapy. Jeśli jeszcze chodzi o takie sprawy organizacyjne, to nie wiem, czy to będzie jakaś taka super stała seria, odcinki będą jak będą, nie tak regularnie jak jakieś Cities Skylines czy inne tego typu gry. Możliwe też, że będę mieszał, czyli czasem odcinek, czasem live, taka dosyć nieregularna seria. No i dobrze, zaczynajmy. Jak to się robiło? Weźmy sobie na początek może jakąś tanią drogę. Tak, taka droga gruntowa, nie chciałbym tutaj nic wielkiego i przeprowadźmy ją sobie prosto, powiedzmy jakoś, że na takiej odległości. Jak to się teraz zatwierdzało? Aha, dobra, tutaj coś takiego wisi, więc to sobie zatwierdźmy. I chciałbym tutaj wprowadzić jakichś pierwszych ludzi. Taka na początek mała strefa mieszkalna, załóżmy, że na dwie krateczki, tak, żeby to raczej były właśnie jakieś takie domki, a nie jakieś giganty, nie wiem, na cztery kratki czy coś takiego. Okej, więc coś takiego, czas może bym w ogóle włączył tutaj na dwójeczkę, żeby w ogóle jakoś zaczęli się budować. I zanim zajmę się tutaj jakimiś sklepami i innymi rzeczami, no właśnie, media. Jakiś prąd, jakaś woda. Co my tutaj mamy na początek? Tak naprawdę tylko te panele słoneczne. No to co? Postawiłbym je gdzieś tu może przy brzegu, powiedzmy, że okej, tak w jakiejś bezpiecznej odległości od tego brzegu i z tego co pamiętam, to musimy w tej grze połączyć przewodami. Czy wystarczy takie podłączenie do drogi, czy trzeba jeszcze kawałek dalej? Wydaje mi się, że będzie trzeba, chociaż jak tutaj się coś wybuduje, to ten prąd pewnie jakoś przeskoczy. Panele się wybudowały i widzę, że już to przepłynęło. Świetnie. Jeszcze oczywiście woda, bo bez tego mi moi mieszkańcy nie wytrzymają. Taka wieża ciśnień niech sobie stoi na przykład, a niech będzie na tym półwyspie i do tego potrzebujemy teraz rur, więc przeprowadziłbym coś takiego tutaj do drogi i pod drogą na całej długości zrobimy sobie taką rurę. Także to niech się buduje. Na wywóz odpadów i pochówek to wydaje mi się, że jeszcze jest za wcześnie. To są tak naprawdę początki tego miasteczka, więc może tak bardzo bym jeszcze z tym nie szalał. Strefy, co wy na jakieś sklepy? Nawet widzę tutaj po zapotrzebowaniu, że no właśnie, te sklepy są potrzebne, więc zróbmy sobie jakieś, powiedzmy, takie kioski w tych okolicach. Z czym są problemy? To chyba były problemy z wodą. Tak, bo to już po prostu zniknęło. Zapotrzebowanie mamy jeszcze na te fabryki dla ubogich. No na razie to będzie tylko dla ubogich, no bo kto tutaj inny mieszka? Dopiero co się wprowadzili. I Takie fabryki zrobilibyśmy sobie kawałek dalej, żeby mi tu jakoś nie przeszkadzały mieszkańcom, czyli na przykład taka droga w tym kierunku i tu jest taki dosyć duży plac, więc właśnie wydaje mi się, że takie fabryki mogłyby tutaj znaleźć dobre miejsce. Czy to będą farmy, czy zwykły przemysł? Zwykły, tak, zwykły przemysł, a powiedzmy, że nawet na 3 kratki coś takiego sobie wybuduję i tu oczywiście też będzie potrzebna woda. Czyli rura pod drogą do tego miejsca, dalej przeprowadzamy ją sobie jakoś w tym kierunku i weźmy teraz jeszcze te przewody i przeprowadziłbym je tak trochę kawałek dalej od drogi, żeby w razie czego sobie nie zablokować tych miejsc, w których tutaj mogę budować i przejedziemy teraz jeszcze jakoś tak dotąd i to się już powinno wszystko zasilić. Jak będą jakieś budynki przy drodze, no to wtedy tych przewodów będzie można się pozbyć. Na razie musi to być w ten sposób. Widzę, że więcej osób chciałoby się wprowadzać. No dobrze, dajmy im taką możliwość. Można by wziąć sobie dalej tę drogę polną i pojechać jakoś w tym kierunku. Przejedziemy przez te budynki? Okej, możemy je tutaj wyburzyć. Niech ta droga sobie właśnie gdzieś tam idzie. Do tego miejsca załóżmy, chociaż jeszcze tak naprawdę krateczkę dalej mogłaby przejść. I co? Tutaj jakiś jeden domek, dalej po tej stronie powiedzmy, że trochę tego więcej, dalej tutaj jeszcze coś na dwie kratki się powinno zmieścić i w tym miejscu tak samo. Co jeszcze? Przy tej drodze dajmy nawet coś, o dobra, na trzy kratki, niech się trochę większe już pobudują i tak naprawdę to zapotrzebowanie nam już praktycznie zniknęło. Więcej sklepów, więcej fabryk, tylko właśnie będę potrzebował troszkę więcej miejsca na jakieś właśnie tutaj sklepy. Wyjechalibyśmy sobie na przykład jeszcze za tym domkiem jakoś w ten sposób i tu mogłaby powstać jakaś taka mini dzielnica handlowa, nawet tę drogę mogę doprowadzić gdzieś do tego miejsca. Czy całe to od razu zamalować na niebiesko? Raczej nie, na razie to ja bym zrobił, o, może coś w tym stylu, żeby jednak z tym nie przesadzić. Nie ma wystarczającej ilości energii, ajajaj, dobra, bo to jeden taki panel słoneczny to serio na długo nie wytrzyma już. Wszedłbym tutaj w zakładkę z energią i postawimy sobie, a po prostu drugi taki panel słoneczny niech będzie. I coś mi się tutaj świeci, że awansowaliśmy, zdobyłeś nową rangę, każda ranga odblokowuje nowe budynki, świetnie. Mała wioska, mamy turbinę wiatrową i inne tutaj jeszcze fajne rzeczy, okej, to sobie możemy zatwierdzić. I co tutaj jeszcze jest? Budynki bez wody, już, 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 to jest pewnie problem z rurami. Znowu będzie jak w Cities Skylines, że najpierw wprowadzam ludzi, czy tam buduję jakieś sklepy, a dopiero później buduję im rury. To znaczy tutaj jakiegoś wielkiego problemu nie będzie, ale już może na zapas dobuduję trochę tych rur i dalej jeszcze tędy oczywiście też jakaś rura musi przejść. Coś mi się tutaj świeci w tej zakładce publiczne, nagrody, to znaczy nagrody się nie świecą, ale właśnie, bo tam mi coś pisali, że dostałem jakąś statuę, więc ja bym coś takiego chętnie tutaj postawił. Powiedzmy, że na przykład w okolicach tych sklepów, tak, takie właśnie centrum miasta, niech tutaj jakaś taka statua, załóżmy burmistrza, niech sobie stoi. Zobaczmy jeszcze, czy mamy odblokowany jakiś park. Na razie mały park, dobra, czyli tutaj Jest ta statua, ona działa pewnie tak jak park, więc jakby co to jeszcze jeden taki park postawiłbym bardziej w tej okolicy też, żeby oni byli jednak trochę bardziej szczęśliwi. I zobaczmy sobie, jak tam zadowolenie. Ogólne zadowolenie 56%, trochę słabo, z parkami to są wow, na 100% zadowoleni. No dobrze, ale co jest tak naprawdę najgorsze? Zdrowie. Nie są zadowoleni ze zdrowia w tym mieście. Tak naprawdę nie ma co się dziwić, ponieważ nic tutaj jeszcze takiego nie dałem. Także może taka przychodnia, ona kosztuje 4000, mamy w tym momencie 20. Mam nadzieję, że jakichś wielkich kosztów utrzymania miesięcznych czy tam dziennych nie ma i to postawimy też właśnie gdzieś tutaj w centrum przy tej takiej strefie handlowej. Kolejna rzecz, z której nie są zadowoleni, to transport. Nie ma co się dziwić, ponieważ na razie to są zwykłe takie polne drogi, a nie wiem, czy będę... A, nawet mam drogę asfaltową. No to co, gdzieś tutaj przez środek, gdzie są największe problemy? Położymy sobie asfalt i dalej, jeszcze pewnie na tej strefie przemysłowej będą problemy. Może ja to przeprowadzę jakoś już tędy i to na przykład połączymy sobie w ten sposób, żeby oni jakoś chętniej wybierali tę drogę, a nie tamtą polną. No i tutaj w sumie na tym moście też możemy zrobić coś takiego, asfalcik, proszę bardzo, i powinniście być trochę bardziej zadowoleni. No nie, dalej to jest najgorsza rzecz. Możliwe, żeby się poprawiło, jakby były jakieś autobusy, ale z tym bym jeszcze poczekał. Wywóz odpadów. Czy ja już mogę takie rzeczy robić? No mamy wysypisko, ono kosztuje 8000, czyli wydamy prawie wszystkie nasze <laughs> pieniądze, no ale jak trzeba, to trzeba, tylko że to ja bym wolał może gdzieś tutaj chociaż kawałeczek dalej postawić, na przykład, okej, niech to będzie w tym miejscu i do tego zrobilibyśmy sobie jakąś taką na razie polną drogę, tutaj dużo nie potrzeba. Z tego miejsca przejazd prosto pod to wysypisko i widzę, że problem jeszcze jest z prądem, tylko że ja się boję, że w tym momencie to ja wam tutaj nic z tym prądem nie zrobię ze względu na pieniądze, także przyspieszam czas, żeby jednak to szybciej do budżetu wpływało. I może w takim razie podniósłbym jeszcze lekko podatki, powiedzmy na te 8%, w sumie tym bogatszym nie muszę podnosić, bo jeszcze ich nie ma, ale na wszystkie rodzaje stref dajmy sobie na 8%, żebyśmy jednak chociaż trochę więcej zarabiali. I teraz można by myśleć właśnie o jakiejś elektrowni, tylko może już nie o takich panelach słonecznych, bo one produkują 50 kW, tak? A taka turbina wiatrowa ma 200. No to pewnie, to bierzemy w takim razie turbinę wiatrową. To jest dużo, dużo wydajniejsze i postawiłbym to gdzieś tutaj za strefą przemysłową. W twoim mieście wybuchł pożar. Świetnie. W tym momencie jak nie mam żadnej jednostki straży pożarnej. Na to też chyba narzekali. Więc postawmy coś, zanim mi całe miasto spłonie. Jakaś mała remiza. Dobra, dobra, dobra. Tu ją stawiam. Blisko tego i niech mi się to szybciej wybuduje, zanim ten ogień się rozprzestrzeni tam dalej. No, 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 dajesz, dajesz. Okej, wybudowało się i widzę, że już wyjeżdżają. W okolicy wszyscy są smutni. No, ciekawe dlaczego. Jeszcze lepiej pozbądźmy się tych śmieci. No, ale gdzie macie? Aha, śmieci, tak, dobra, rozumiem. Śmieci. Spalone budynki to są dla nich śmieci. No i co? Ostatni budyneczek spali się. Na szczęście pożar nie przeszedł na drugą stronę ulicy. Zaraz sobie to wyburzymy. No, halo. Pali się to, czy się nie spali? Dobra, spaliło się. Weźmy to w takim razie wyburzmy, bo to paskudnie wygląda. Wyburzamy. Ile? 16 Tysięcy. No <laughs> trudno, jak trzeba, to trzeba. W ogóle jesteśmy na minusie, minus 8 tysięcy prawie. Trudno, trudno, jak trzeba, no to trzeba. Z prądem powinno być teraz dobrze, tylko pytanie, czy jak ja mam tak dużo prądu, to czy czasami nie pozbyć się tych paneli słonecznych, ewentualnie czy da się je wyłączyć? Nie widzę tu nic takiego, ale nie, to i tak zaraz będą jakieś problemy z prądem, więc nie będę tego burzył, niech to po prostu już zostanie. Więcej sklepów byście chcieli, tak? No to co, zabudowujemy to. Takie coś tutaj w tym miejscu, tylko też musiałem chwilę poczekać, aż w ogóle będę miał jakieś pieniądze, no bo serio, kiepsko z tym budżetem, ja nie wiem, czy czasami nie podniosę wam jeszcze tych podatków, trudno, będziecie płacić 9%, ale ja muszę jakoś to wszystko budować, także przykro mi, na razie tyle. Możliwe, że będzie można obniżyć trochę podatki w momencie, jak w mieście będzie więcej ludzi, którzy te podatki będą mogli płacić, więc ja bym tutaj troszkę tę drogę jeszcze przeprowadził. Drogi pod kątem da się budować, nawet się da, więc zróbmy sobie coś takiego. To mogłoby przejść jeszcze kawałek dalej, o ile mnie na to stać, i teraz przy tym postawiłbym jakieś budynki mieszkalne, o ile w ogóle one mi się tutaj wybudują. Mam taką nadzieję, trochę może większe te kratki niech będą, na przykład coś w tym stylu. W sumie tutaj też można, dobra. To się tam wybuduje, to niech się buduje, gdzieś tak dotąd dojeżdżamy, to też sobie możemy zazielenić. Okej, pięknie, więc kolejne domki mamy. I mamy oczywiście kolejne problemy z wodą. Tę rurę trzeba będzie tu przeprowadzić, tylko widzę, że jej już pod takim kątem nie przeprowadzimy, także niech to sobie idzie jakoś bardziej tak. To tak naprawdę nie musi być idealnie pod wodą, może być coś takiego. W ogóle jakie są wymagania, żeby osiągnąć kolejny poziom? 1470 punktów miasta. Domyślam się, że chodzi o mieszkańców, tak? My w tym momencie mamy tylko 578, no to tak naprawdę tragedia praktycznie w ogóle. Trzeba będzie serio tutaj więcej tych mieszkańców dołożyć i zróbmy to może w takim razie gdzieś w tej okolicy. Tutaj będzie ile? Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, cztery krateczki, więc tą drogą przejechałbym na przykład jakoś tędy do tego miejsca i tu się połączymy z tą drogą, która prowadzi tam na strefę fabryczną. Dobra, więc całe to po prostu zamaluję na zielono. Te przewody mogą się wyburzyć, pewnie one teraz nie będą potrzebne i możliwe, że te też mógłbym wyburzyć, bo to już jakoś tutaj przeskoczy. Tylko że ja chyba tego nie wyburzyłem, tylko namalowałem tutaj zieloną strefę. Dobra, niech będzie, tylko że ja chciałbym ją w takim razie mieć gdzieś tak może bardziej dotąd. O, coś takiego. A tej strefy po prostu bym się pozbył, bo ona mi tu za bardzo nie pasuje, tylko że ja chciałbym usunąć strefę, może nie całą, okej, no, <laughs> trochę nie ogarniam tej gry. Okej, udało się, udało się, to przełączamy na zwykły tryb. Jak tam sytuacja z rurami? Nawet jest dobrze, ci będą mieli wodę, tutaj na końcu jakiś domek może jej nie mieć, więc to sobie tutaj doprowadzę. I widzę, że zapotrzebowanie jest na jakieś fabryki, no trochę ich mało, nie ma co się dziwić. Dobudowałbym w takim razie po drugiej stronie ulicy też coś, może być na trzy kratki. Oni niby nie korzystają z tej trzeciej kratki, ale jak będą chcieli, no to będą mieli taką możliwość. I mamy kolejny poziom, tak? Mamy 700 coś mieszkańców, tutaj niby dalej możemy z tym iść. No dobra, ale to jest w takim razie dziwne, 1470 punktów. No dobra, może to nie są mieszkańcy, jakoś to się pewnie inaczej liczy. No tak naprawdę nieważne. Mamy odblokowane jakieś nowe parki, na przykład taką fontannę I myślę, że ją by warto było tutaj postawić, ponieważ no zobaczcie, jak tutaj jest czerwono. Trochę im tu nieprzyjemnie, także taka fontanna w tej okolicy. I dalej to ja już na pewno bym nie szedł z mieszkańcami. Nie, nie, nie. Tutaj jeszcze jakieś sklepy, które oddzielą nas od tej strefy fabrycznej, a jeśli będziemy chcieli mieć więcej mieszkańców, no to bardziej może szedłbym w tym kierunku. Czyli tę drogę przeprowadzimy sobie dalej pod takim kątem. Mam nadzieję, że to mi tam równo poszło, powinno. Ok, to sobie możemy zatwierdzić w takim razie dalej. Jak to wygląda w ten sposób. Tutaj wyprowadziłbym drogę na przykład jakoś stąd, z tego miejsca dotąd. Tego odstającego bym się pozbył, bo to mi tutaj nie będzie potrzebne i zamalowałbym teraz te strefy w okolicach tej drogi na zielono, czyli to by było na przykład na taką odległość i tutaj po prostu tak po krateczce odchodzimy coraz dalej. Mniej więcej coś takiego i tutaj na końcu możemy zamalować nawet taką trochę większą strefę. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Rury, rury, rury. Tu jeszcze dalej trzeba przeprowadzić. Powiedzmy, że gdzieś tak do tej drogi, do tego miejsca, dalej w tamtym kierunku i jeszcze, żeby to się jakoś tutaj nawodniło. Coś mi się tutaj przedtem pokazało, że są koreczki, tak? No jeździ was dużo i tak naprawdę jakby się tego pozbyć? Gdzie ty mi o tym piszesz? W tym miejscu. Aha, czyli to skrzyżowanie, no dobra, rozumiem, to znaczy z tym skrzyżowaniem dużo nie zrobię, chyba żebym zachęcił więcej ludzi do jazdy w prawo. Bo gdybyście zaczęli jeździć gdzieś tutaj, objeżdżać te sklepy naokoło i część by po prostu jeździła tędy, część tamtędy, to może coś z tego będzie. Ewentualnie wyłączyłbym światła na tym skrzyżowaniu. Nie wiem, czy to zadziała tak jak w Citieskach na pogromcy korków, ale możliwe, że troszeczkę lepiej będzie i na tych skrzyżowaniach też sobie po prostu te światła bym powyłączał. No ale tutaj i tak się obawiam, że z tą drogą będzie dosyć ciężko, bo to jest jedyna droga na ten półwysep, chociaż niby tutaj jakoś można naokoło przejechać. No, to będzie trzeba kombinować, albo jakiś most, coś w tym stylu, to się jeszcze okaże. Problemy jeszcze są z policją, tak? 50%, no tak pół na pół, bo jej po prostu nie ma. Więc wydaje mi się, że dzisiaj możemy to jeszcze zrobić. Taki mały posterunek gdzieś na przykład na tej strefie też handlowej, żeby objęło troszeczkę fabryki, troszeczkę tamtych mieszkańców. Jeszcze mogę trochę tych sklepów dołożyć, bo akurat jest na to zapotrzebowanie, więc po prostu całe to, co tutaj zostało, zamaluję sobie na niebiesko w ten sposób. Niech oni mi się tutaj już wybudują i niech trochę osłonią tych mieszkańców od tych kopcących fabryk. W ogóle ciekawe jest to, że wszystkie się wybudowały identyczne. No mogłaby być trochę większa różnorodność, no dobrze, ale jak już jest, no to pewnie tego nie zmienię, chyba żebym się bawił w stawianie tych budynków ręcznie, bo gdzieś to się dało, tak? Ręczna budowa, no właśnie, i tutaj mamy na przykład przemysł i można się bawić w takie wstawianie tego pojedynczo. Możliwe, że kiedyś jakoś to pozamieniam, pewnie to się też rozbuduje, jak tutaj te strefy będą trochę bardziej bogate. No a na dzisiaj to wszystko. Kończymy ten odcinek mając 1160 mieszkańców. Pięknie się tutaj nasza wioska rozwija. Oczywiście jeśli chcecie grać ze mną i mieć swoje miasto tutaj gdzieś w okolicy, to zapraszam. Nazwa regionu Blunix S3, hasło Xinulp. Parę osób już znalazło ten region, zajęło sobie tutaj swoje miasta, więc po tym odcinku mam nadzieję, że będzie was tutaj dużo, dużo więcej. A teraz bardzo dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć, cześć.